Dzień dobry. Detektor jest, rumak zapięty, jak zwykle. Supa. Tak się zastanawiam, czy ciekawe, czy, czy ktoś po prostu nie może rozwiązać tego węzła u góry i wyciągnąć tej blokady całej, wziąć sobie rowerku. No ale nie będziemy, nie będziemy komuś sugerować. A dzisiaj tak na luźno, nie wiem, jest szósta trzydzieści, więc też późno wstałem. Jaki jest cel odcinka? Piasek jest troszkę mokry i chciałem zobaczyć, czy, czy, czy w ogóle będzie szło coś znaleźć. Torba z sitkiem jest. Także dzisiaj tak po letniemu bardziej, w krótkich spodenkach, ale chłodnawo, chłodnawo. E, jak coś będzie ciekawego, to się włączę. Dzisiaj tak na spokojnie, naprawdę na luźno. Mm. No, także jakbym się nie włączał, to miłego dnia życzę, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, patrzcie, jak jest pięknie. No to dobra, jeszcze tylko pierwszy sygnał nagramy. Co to pokazuje? Raczej kapsel, ale zobaczymy. A, już widać. Po czym ten kapsel? Ach. Warka, ha, elegancko. Tururut. Że na ziemi. Co my to mamy? Co my to mamy? dwadzieścia groszy, ale patrzcie, jak zardzewiałe. Masakra, myślałem, że to jest coś z miedziaków bardziej, a tutaj dwadzieścia groszy. Który to rocznik, że to takie w takim stanie jest? dwa dziewiętnaście. Ale patrzcie, jaki stan. No, szok. Elegancko. Kurczę, miałem to już nagrać. Ech, dobra, no musicie wierzyć. Patrzcie. Jest pierścionek kolejny. Oczyścimy go troszkę. Jakiś kamień. Tak jak mówiłem, się nie znam. To się nie wiem. Niby zwykła stal. Raczej to wygląda, że tak, zwykła stal, ale no i tak cieszy. Trzeci już w sumie mój. <laughs> Chodzą jak szalone. A naprawdę dzisiaj jestem na spokojnie, nie chodzę szybko. No, fajnie. Zostało mi dwanaście procent baterii, więc będę się śpieszył. To był ostatni sygnał. Już tu praktycznie jestem przy wyjściu. E, półtorej godzinki chodziłem mniej więcej. Piątka, złotóweczka i pięćdziesiąt groszy, czyli sześć pięćdziesiąt z jednego dołku praktycznie. Ale bardzo głęboko było, więc cieszy. Dobra, podsumowanie będzie, no cóż, <laughs> jak naładuję baterię, bo znowu, znowu lipa z tą baterią. Ale nie, yy, od razu mogę powiedzieć, że fajnie będzie. Także do zobaczenia na podsumowaniu. Pyk. Jest już wieczór, po dwudziestej pierwszej, ale podsumowanie można, albo trzeba nagrać, jak się telefon rozładował. Mm. Znaczy nie, nie rozładował się do końca, ale wiedziałem, że No ciężko będzie. Po tym ostatnim filmiku to chyba, nie wiem, siedem procent miało bateria czy coś. No słabo, słabo. E, tu jest hajsiwo plus pierścionek, który widzieliście. E, to wpadło ze śmieci. Oczywiście wiadomo, o sorry. Śrubka musi być. Śruba z nakrętką, czyli kolejny zestaw. Pięknie. No to takie troszkę mniej ciekawe. Jakby się jakieś dzieciątko nabiło, to średnio by to wyglądało. No w sumie dwa śledzie. Jakaś tam spinka do włosów dla dziecka. Jakaś tam zawleczka. To też kolejna spinka. Papieros, który bił. Znaczy, jak to się nazywa? No końcówka od papierosa. Jakieś tam sreberka po holsach. No, ewidentnie typowo śmieci. No, ale jak na półtorej godziny, to i tak nie wpadło. Znaczy w sumie, w sumie, w sumie śmieci wpadło mało w porównaniu do hajsu. No, no muszę to przyznać. Dobra, przesuniemy to. Śledziki sobie wezmę, śrubę sobie wezmę, a reszta to wiadomo. Hajsiwo, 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 hajsiwo. Chociaż zaczniemy może od pierścionka. Kolejny pierścioneczek. Trzeci. Kurde, trzeci, no. Co, codziennie praktycznie wychodzi. Trzeci. E, no też w cudzysłowie srebro. Szkoda, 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 no ale... Ale mogło nie być pierścionka żadnego. A tu jednak jest. Teraz jest taki. Z jakimś takim... Co to jest? Nie wiem. <laughs> Plastikiem czy czymś? Nie wiem, co to jest. Znaczy, chodzi mi o kamień. No, taki typowo dziecięcy. Szkoda, że nie sreberko, ale może się jeszcze trafi coś srebrnego albo coś złotego na tych wakacjach i będzie fajnie. A ile hajsu wpadło? Czekajcie, o, może zrobimy tak. pięć, siedem, o, tam bym się zgubił. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, pięćdziesiąt, dziesięć, siedemdziesiąt, dziesięć, dziewięćdziesiąt i o kurde, tu jest pięć groszy, tu jest pięć groszy, równe jedenaście złotych. Kurde, elegancko. O, kolejne jedenaście złotych. W sumie pod koniec wakacji przeliczę, ile tego, ile, ile tego wyszło. A o, jeszcze najważniejsza kwestia, cel odcinka. Czy da się szukać na takim mokrym piasku? Tak, da się szukać na takim mokrym piasku. Sygnały są troszkę słabsze. Mm, przynajmniej ja odniosłem takie wrażenie. Troszkę słabsze, troszkę bardziej zaburzone, więc trzeba się bardziej, bardziej w to wsłuchać i nie można tak, tak szybko iść. E, trzeba tak troszkę wolniej tym machać, żeby reagować na każdy sygnał. Dobra, kończę na dzisiaj. Dzięki, trzymajcie się. Cześć. Piękny widok, co nie? Za mną jest Słowiański Park. Tutaj jest pierwsze zejście od strony parku, właściwie już przez park. Naprawdę piękne. Dużo można powiedzieć o tych miejskich miejscowościach. Czy jest tak, czy siak, że coś tam, coś tam. Sam narzekam przed drogą. Ale no, Co by nie mówić, to widoki to jednak wszystkie kraje nam mogą pozazdrościć, że samo to zejście, zobaczcie jakie piękne w dół, mocno w dół. Trzeba się na, napocić, żeby do doczka wejść, ale no naprawdę, naprawdę no jest pięknie. Co by nie mówić, jest pięknie. Tam po prawej jest plaża na turystów, tam daleko, daleko. Tam jest główna, znaczy główna, no główna to to nie jest. Tam jest zejście słowińskie numer dziewięć i dziesięć w Rowach. Widać port w oddali. Tutaj taka udzika plaża. Naprawdę jak ktoś chce wypocząć, super sprawa. Nie musi się męczyć z ludźmi, kombinować, denerwować. Jest super, super, super. Także za to mega plus.